Kaszel kenelowy jest bardzo nieprzyjemną chorobą psów. Jest to infekcja mieszana wywoływana przez wirus parainfluenzy, wirus adenowirus typ drugi i przez bakterię Bordetella bronchiseptica. Jest to choroba dotycząca, już nazwa sugeruje, jak kaszel kenelowy, dotycząca górnych dróg oddechowych, powodująca nieprzyjemne objawy, uporczywy kaszel, suchy kaszel, męczący kaszel, w konsekwencji nieleczony, infekcja pogłębia się, może dojść do zapalenia oskrzeli, nawet i zapalenia płuc. Jest to bardzo nieprzyjemna, długo lecząca się choroba. Swoją nazwę kaszel kenelowy zawdzięcza od środowisk, w którym najczęściej występuje. Kenel, czyli zgromadzenie psów, skupisko psów, czy to schroniska, czy hotele dla psów, czy na przykład też wystawy. To są miejsca, gdzie najłatwiej zarazić się kaszlem kenelowym, chociaż nie tylko oczywiście psy mieszkające w bardzo dobrych warunkach, ale mające na przykład wybieg na dwór, na ogrodzenie, jeżeli jakikolwiek inny pies chory podejdzie i przez siatkę się obszczekają psy, może dojść do zarażenia. Ale też rzeczywiście miejsca, gdzie są skupiska psów, to tutaj najłatwiej, w cudzysłowie najłatwiej, nie. Ale rzeczywiście te miejsca, gdzie jest nagromadzenie psów, gdzie jest duże skupisko psów, tutaj najłatwiej doprowadzić do zarażenia kaszlem kenelowym. Na szczęście kaszel kenelowy, stąd też jego nazwa, nie dotyczy kotów. Dla kotów nie jest zagrożeniem, jest to choroba typowa dla psów. Na szczęście dla kotów, na nieszczęście dla psów.